W tym filmie powiem Ci, w jaki sposób spalić tłuszcz z brzucha, nawet jak jesteś zapracowany. Przez lata myślałem, że trzeba jeść mniej i ruszać się więcej. Na nic więcej nie zwracałem uwagi, mając nadzieję, że ten zbędny tłuszcz w końcu zniknie. Widocznych zmian za bardzo nie było, a mnie tylko bardziej ciągnęło do jedzenia. Nie miałem pojęcia, że problem leży w tym, w jaki sposób funkcjonuje mój organizm. Dlatego w tym filmie przedstawię Ci sekret do tracenia tłuszczu, o którym się nie mówi. Dzięki niemu przestałem myśleć o jedzeniu i zacząłem zauważać pierwsze zmiany w lustrze. Jeżeli nie masz czasu, a chcesz w końcu czuć się pewnie w swoim ciele, to musisz wrócić do podstaw, bo inaczej twój wiszący brzuch wróci, a ty dalej będziesz kupować za duże koszulki, żeby ukryć niedoskonałości. I spokojnie nie będę tracił twojego czasu, mówiąc ci, że masz zacząć więcej biegać. Dlatego zostaw w tym momencie subskrypcję i komentarz, bo dostaniesz te dwadzieścia procent wiedzy, które dadzą ci osiemdziesiąt procent zadowalających rezultatów i odblokują twój progres. Nigdy za bardzo nie wiedziałem, na czym polega mój głód i tracenie tkanki tłuszczowej. Pewne dni miałem coś takiego, że mnie ciągnęło do jedzenia, w inne dni w sumie nie chciało mi się jeść. Było to takie strasznie nieregularne. Patrzyłem też na wagę z dnia na dzień i tak nie wiedziałem, że jednego dnia mam plus jeden kilogram, drugiego dnia mam minus dwa kilogramy. Nie wiedziałem za bardzo, od czego to zależy i czy ja nabieram ten kilogram tłuszczu, czy ja tracę dwa kilogramy tłuszczu, czy to jest tłuszcz, czy to nie jest tłuszcz. Jakby tak dziwiło mnie to strasznie. Miałem pewne podejrzenia, że to może kwestia treningów, albo że tak ma po prostu być, ale nie zwracałem uwagi na to, jak wyglądała moja struktura dnia. Zazwyczaj byłem osobą, która wszystkie projekty, które miała zrobić, przeciągała na ostatnią chwilę, robiąc je wieczorem albo w nocy, poświęcając po prostu mój sen. Tutaj leży największy problem. Każdy się zastanawia, ile ma odciąć kalorii, jaki jest najlepszy suplement na utratę tłuszczu, a nikt nie wraca do tego podstawowego czynnika, jakim jest sen. I jak zauważyłem, że to jest mój problem i to powoduje te wszystkie nieregularności, zacząłem się interesować tematem, żeby znaleźć sposób, jak zapewnić sobie perfekcyjny sen, nawet jak nie będę spał tych ośmiu godzin. Jak możesz się domyśleć, mało snu to mało energii, to gorsze treningi i wszystko idzie jako taka spirala w dół i dochodzi do kompletnego gówna. A, no i jeżeli chcesz mieć plan treningowy trzydniowy, którym mógłbyś robić fajny progres, to możesz do mnie napisać, to Ci wyślę próbkę, którą mam przygotowaną. Podczas snu, głównie podczas głębokiej fazy snu, zachodzi masę fundamentalnych procesów odpowiedzialnych za regenerację układu nerwowego, układu hormonalnego, układu odpornościowego i biorąc pod uwagę tą głęboką fazę snu i ogólnie całą strukturę snu, to okazuje się, że o wiele lepiej jest mieć może krótszy sen, ale bardziej jakościowy, niż spać te przysłowiowe osiem godzin, ale się w ogóle nie regenerować. I takimi najważniejszymi hormonami, które pomagają Ci spalić ten zbędny brzuch, to masz leptynę i grelinę. I to są takie fancy słówka na hormon, który sprawia, że jesteś głodny, czyli na grelinę, i na hormon, który sprawia, że jesteś syty, czyli na leptynę. W momencie, kiedy ty nie masz tego głębokiego snu wystarczająco długiego, albo ogólnie twój sen jest zaburzony, struktura snu w ogóle nie istnieje i ty śpisz po jakieś pięć sześć godzin, to w tym momencie zaburza się stosunek pomiędzy hormonem, który sprawia, że jesteś głodny, a hormonem, który sprawia, że jesteś syty. To powoduje, że bardziej cię ciągnie do jedzenia. Jesteś mniej usatysfakcjonowany ze swoich posiłków i mniej najedzony i cały czas masz wrażenie, jakbyś był nieskończoną studnią bez dna, która mogłaby przyjmować tony jedzenia. Wzbudzamy też hormon stresu, czyli tak zwany kortyzol. To jest jeden z czynników, który powoduje, że z dnia na dzień możesz mieć wyższą wagę, bo trzymasz w sobie dużo wody, która coś tam waży. I to też jest czynnik, który może sprawiać, że ty w ogóle nie widzisz progresu w lustrze, bo jest taka zależność, że gromadzimy wodę w organizmie zazwyczaj w miejscach, gdzie wcześniej było więcej tej tkanki tłuszczowej. No i ty nie możesz zobaczyć progresu, bo masz wodę w tym samym miejscu, gdzie była tkanka tłuszczowa. Jeżeli uda ci się usprawnić twój sen, co jest niesamowicie proste, to taka zmiana jest w stanie od tak ci usprawnić to spalanie tłuszczu i nie będziesz musiał podejmować takich pochopnych decyzji, jak na przykład zmniejszanie ilości jedzenia albo większe wycieńczanie się na bieżni. I takimi najważniejszymi informacjami, które musisz wiedzieć dotyczące snu, wziąłem głównie od Matthew Walkera, którego słuchałem u Andrew Hubermana na podcastach, od którego przeczytałem książkę, więc coś tam wiem. I on ma swój schemat Q Q R T, ale dla mnie jest to troszeczkę bez sensu i ja to przekształciłem w swoje I R S. I pierwsza literka I to jest ilość snu i jest to najbardziej podstawowa informacja. Masz badanie, które potwierdza, że już dwa dni pod rząd spania cztery godziny powoduje masywny wzrost greliny, czyli hormonu głodu, ale jak czasem nakład pracy po prostu nie pozwala ci spać w odpowiedniej ilości, to następne literki R i S będą w stanie uratować twój sen i zapewnić jakąś lepszą strukturę. Literka R to regularność. Najważniejsza rzecz, którą musisz wiedzieć, to w tym momencie wybierasz sobie jedną godzinę na wstawanie i jedną godzinę na chodzenie spać. Ja jestem generalnie tego mega fanem, bo wybierając sobie stałą godzinę chodzenia spać i wstawania, będziemy mogli uregulować i działać zgodnie z tak zwanym rytmem dobowym, czyli cyklem różnych procesów, które mamy w naszym organizmie, które się włączają i wyłączają, jak czas płynie przez cały dzień. To oznacza, że jeżeli będziesz chodził spać regularnie o dwudziestej trzeciej, to twój organizm będzie wiedział, żeby do tej dwudziestej trzeciej zacząć uruchamiać procesy, które będą sprawiały, że ty będziesz coraz bardziej senny. I tak samo jeżeli sobie wybierzesz, że będziesz wstawał o na przykład szóstej trzydzieści, to twój organizm będzie wiedział, kiedy wzbudzić te procesy, które cię wybudzają, żebyś się obudził o tej szóstej trzydzieści. Zapewnia ci to, że jesteś w stanie o wiele szybciej i o wiele lepiej spać, mieć o wiele lepszą strukturę snu i jesteś w stanie o wiele szybciej Wstać i czuć się bardziej energicznym rano, bo działasz zgodnie z twoim rytmem dobowym. Ale jest to bardzo ważna sprawa, która jest nazywana przez niektórych tak zwanym social jetlagiem, czyli przez ten tydzień roboczy, czyli od poniedziałku do piątku chodzimy spać o regularnej godzinie, trzymamy się, bo wiemy, że musimy uregulować swój rytm dobowy, no ale przychodzi weekend i myślimy, że o, no to teraz się wyśpię i kompletnie rozregulowujemy nasz rytm dobowy, co powoduje, że wracamy tak naprawdę do początku i jest to bardzo nieodpowiednie dla naszego organizmu, bo potem znowu musimy się przyzwyczajać do nowego, nowej struktury snu i potem znowu ją niszczymy. A jeżeli będziesz się trzymał cały tydzień, nawet w weekendy, tego samego czasu chodzenia spać i wstawania, żeby twój rytm dobowy cały czas był uregulowany i żebyś działał zgodnie z nim, to zapewnię ci, że będziesz wstawał wyspany, chodził spać zmęczony, będziesz szybciej zasypiał, twoja struktura snu będzie o wiele lepsza przez cały tydzień i ty po pewnym czasie, jak twój organizm się nauczy, kiedy chodzić spać, a kiedy wstawać, nie będziesz czuł potrzeby, żeby się wyspać w weekendy, bo będziesz cały czas wyspany. No i ostatnia literka S, czyli środowisko. Pierwszym czynnikiem jest ciemność. Musisz zapewnić sobie, żeby było ciemno, żeby nie zaburzało nic produkcji naturalnej melatoniny, czyli hormonu snu w twoim organizmie. Bez światła niebieskiego. Jeżeli nie możesz mieć jakichś zasłon czy rolet, to polecam Ci zainwestować, nie wiem, pięć złotych w opaskę na oczy, która zmienia kompletnie postać rzeczy. Druga rzecz to musi być cicho. No oczywiście nic dziwnego. Cisza zapewnia Ci, że szybciej się zasypia i że nic Ci nie wybudzi podczas nocy, co zapewnia Ci odpowiednią strukturę snu. Tutaj najlepszym wyjściem są zatyczki do uszu, które nie, nie odcinają kompletnie dźwięku, czyli będziesz słyszał budzik, który Cię będzie budził rano do pracy, ale zapewnią Ci stłumienie jakiegokolwiek dźwięku, co Ci bardziej pomoże się zrelaksować i szybciej zasnąć. No i trzeci czynnik, czyli zimno. Zgodnie z rytmem dobowym, o którym wcześniej mówiłem, nasz organizm naturalnie ma najniższą temperaturę na początku naszego okresu spania i z czasem, jak my śpimy, ta temperatura wzrasta, jest najwyższa zazwyczaj, kiedy wstajemy. Dlatego zapewnianie sobie zimnego pokoju, nie wiem, wywietrzenie pięć do dziesięciu minut przed spaniem zapewni Ci, że Ty działasz zgodnie z Twoim wewnętrznym mechanizmem organizmu i będziesz łatwiej mógł pójść spać. Ewentualnie możesz skorzystać z ciepłego prysznica, który zmusi Twój organizm na wewnętrzne ochłodzenie organizmu, żeby uregulować temperaturę, co sprawi, że no nasza wewnętrzna temperatura będzie spadała, co jest zgodne z tym rytmem dobowym. No i oczywiście każdy z nas, kiedy sobie przypomni lato i jak próbował zasnąć w jakimś ciepłym pomieszczeniu, no to po prostu się nie da. No i wszystko jest związane właśnie z tym, że nasz organizm preferuje być w tej niższej temperaturze na początku snu. No ale oczywiście samo ogarnięcie snu nie sprawi, że spalisz zbędną tkankę tłuszczową. Nic nie przebije jedzenia i manipulacji jedzeniem, no bo w końcu wszystko się sprowadza do tego, czy my jemy więcej niż potrzebujemy, czy jemy mniej. Ale nie tylko ważne jest to, ile jemy w ciągu całego dnia, ale co jemy i kiedy w ciągu dnia. Prawdopodobnie zdarzyło Ci się, będąc w biegu, albo opuszczać śniadanie i potem Doświadczać takiego nakładu chęci jedzenia wieczorem, gdzie ty objadasz się ile się da i myślisz, że no nie jadłem cały dzień, to może będę w tym tak zwanym deficycie. Albo w biegu na śniadanie bierzesz jakieś randomowe jedzenie, tutaj nie masz czasu, więc idziesz na hot doga do Żabki i w pewnym momencie się budzisz podjadając gdzieś i w ogóle nie masz żadnej struktury tego jedzenia. No i to w połączeniu z niedoborem snu, już sam możesz zauważyć, no nie daje ci efektów, które oczekujesz. No i oczywiście najważniejszym, najlepszym i najbardziej skutecznym podejściem, jeżeli chodzi o jedzenie, to jest to całe liczenie kalorii. Jeżeli chcesz się nauczyć, jak to robić, to możesz zajrzeć na mojego Instagrama, mam podpięty post, który wszystko ci tłumaczy. Ale jeżeli liczenie kalorii ci nie wystarcza i potrzebujesz mieć większą strukturę, bo samo to ci nic nie daje, to musisz sobie zapewnić jedną bardzo ważną rzecz. Pierwsza sprawa to jest białko. Białko to jest makroskładnik, który nie dość, że zapewnia ci, że będziesz utrzymywał i nawet budował masę mięśniową, to jeszcze jest najbardziej sytym makroskładnikiem. No i dlatego na przykład, jeżeli zjesz sobie dwieście gramów piersi z kurczaka, a na przykład dwieście gramów ryżu, to będziesz znacznie bardziej najedzony po piersi z kurczaka niż po ryżu, bo pierś z kurczaka to jest głównie chude, pełnowartościowe białko, które po prostu powoduje, że jesteś bardziej najedzony, bo białko jest najbardziej sytym makroskładnikiem. No i musisz wiedzieć, ile ty musisz jeść białka w ciągu całego dnia, żeby te wszystkie pozytywne rezultaty były aktywne. Dlatego jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to ważysz się rano na czczo i bierzesz tą wagę i chcesz ją pomnożyć przez zakres od jeden przecinek sześć do dwa przecinek cztery grama. Jeżeli masz problem z jedzeniem białka i nie możesz go znaleźć w ciągu dnia, to pomnóż sobie twoją wagę ciała razy jeden przecinek sześć, a jeżeli czujesz, że białko jest u ciebie jak najbardziej dostępne i bez problemu je możesz jeść, to pomnóż sobie razy dwa gramy. Ta wartość to jest minimalna ilość białka, którą musisz jeść codziennie, żeby zapewnić sobie efektywne rezultaty. No i to nie wszystko. Teraz wymyślasz sobie, ile najlepiej posiłków w ciągu dnia byś chciał jeść. Powiedzmy, że będziesz jadł cztery posiłki w ciągu dnia i dzielisz sobie to powiedzmy przez cztery. I wychodzi ci ilość białka, którą musisz sobie zapewnić na każdym z tych czterech posiłków. Zapewnisz sobie dzięki temu regularną podaż białka, która wspomaga procesy odpowiedzialne za budowanie i utrzymywanie mięśni i nie będziesz miał jazdy typu, nie wiem, przez pierwszą połowę dnia, a pod koniec dnia czuję, jakbym był studnią bez dna, bo będziesz sobie zapewniał cały czas syty makroskładnik, cały czas będziesz się najadał regularnie podczas dnia i będziesz mógł o wiele łatwiej regulować spożywanie jedzenia, bo nie będziesz taki głodny przez cały dzień. No i jedzenie białka tak naprawdę nie jest jakieś skomplikowane. Możesz sobie znaleźć masę przepisów związanych z na przykład korzystaniem ze skyra, korzystaniem z szynki z piersi z kurczaka, Może jakiś twaróg chudy, może serek wiejski, może jakieś całonocne owsianki, coś, co możesz po prostu ze sobą zabrać na szybko i wypić albo zjeść w biegu, co po prostu ma ze sobą białko. Tak naprawdę nawet shake białkowy ze, ze sklepu czy z odżywki białkowej rano to jest niesamowite podejście, które zapewni Ci sukces w tym dniu, jeżeli na przykład czujesz, że nie jesteś głodny rano albo nie masz czasu, żeby sobie coś przygotować. No ale prawda jest taka, że nawet pomimo super perfekcyjnego snu i mega dobrze spreparowanej dietki z super białkiem, super posiłkami, nic nie przebije cierpliwości. Możesz mieć wszystko na miejscu, wszystko poparte dziesiątkami badań, ale jak nie będziesz wytrwały i cierpliwy, no to nie masz co oczekiwać zadowalających rezultatów. No a jeżeli chcesz mieć zapewnioną regularność i mieć kogoś, kto czasem będzie cię no, zmuszał, żeby zapewnić ci te zadowalające rezultaty i nie chcesz już zgadywać, co robić, a czego nie robić, tylko chcesz mieć ciało, z którego po prostu będziesz mógł w końcu być zadowolony i który poprawi twoją pewność siebie, to napisz do mnie na Instagramie słowo start i zobaczymy, czy jestem w stanie ci pomóc. Pamiętaj, żeby też obczaić Instagrama i zobaczyć inne moje darmowe wartości, które niesamowicie ci się przydadzą. No i możesz zasubskrybować ten kanał, wysłać komu tam chcesz, kolegom z pracy, twojemu biznes partnerowi, czy nie wiem, babci, mamie może, może tacie, może bratu. Możesz też napisać, co sądzisz o tych materiałach i czy uważasz, że algorytm powinien by troszeczkę mi pomóc. No i jeżeli chcesz poprawić swoją wiedzę i dowiedzieć się czegoś o treningu siłowym, to obejrzyj ten materiał, który YouTube Ci w tym momencie poleca. I dodatkowo powiem Ci, że ja też go stworzyłem i jak oglądałeś już ten materiał, to ten będzie równie dobry, więc kliknij w niego i widzimy się tam. I ja Cię tam będę cały czas edukował i Cię przywitam też może, nie wiem. Yy, siemanko.